Chwałę Boga Wszechmogącego w Trójcy Świętej jedynego na pożytek nasz duchowy czyta nam Kościół Święty, Matka Nasza, na niedzielę Chrystusa Króla, lekcję wyjętą z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan. Bracia, dzięki czyńcie Bogu Ojcu, że nas uczynił godnymi, abyśmy się stali uczestnikami dziedzictwa świętych w światłości. Bóg wybawił nas z mocy ciemności i przeniósł do królestwa Syna umiłowania swego. W Nim mamy odkupienie przez krew Jego, odpuszczenie grzechów. On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wszelkiego stworzenia. Albowiem w Nim wszystkie rzeczy zostały stworzone na niebie i na ziemi, widzialne i niewidzialne, czy to trony, czy państwa, księstwa, czy władze. Wszystko przez Niego i w Nim stworzone zostało, a On jest przed wszystkim i wszystko w Nim trwa. On jest też głową ciała Kościoła, początkiem i pierworodnym z umarłych, aby sam we wszystkim zachował pierwszeństwo. Bo spodobało się Bogu, aby przebywała w Nim wszelka pełność oraz aby przezeń wszystko, co jest na ziemi, czy co jest w niebiesiech, w Nim się pojednało po nastaniu pokoju przez krew krzyża Jego w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. I Ewangelię zapisaną u świętego Jana, których jako sług Bożych z uszanowaniem powstawszy wysłuchajcie. Onego czasu rzekł Piłat do Jezusa: Czy ty jesteś król żydowski? Odpowiedział Jezus: Czy sam od siebie to mówisz, czy inni ci o mnie powiedzieli? Odpowiedział Piłat: Czyż ja jestem Żydem? Naród twój i najwyżsi kapłani wydali mi ciebie, cóżeś uczynił? Odpowiedział Jezus: Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby z tego świata było królestwo moje, słudzy moi walczyliby niechybnie, żebym nie był wydany Żydom. Ale teraz królestwo moje nie jest stąd. Rzekł mu tedy Piłat: Więc tyś jest król. Odpowiedział Jezus: Sam mówisz, że ja jestem królem. Jam się na to narodził i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, który z prawdy jest, słucha głosu mego. Tyle słów świętej Ewangelii przeznaczono na dzień dzisiejszy. Usiądźmy.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niektórzy mogą się pogubić, bo okazuje się, że w Kościele rzymskokatolickim dwa razy w roku mamy uroczystość Chrystusa Króla. Rzeczywiście, w starym kalendarzu dzisiaj obchodzimy Niedzielę Chrystusa Króla. Trochę historii. Dzisiejsza uroczystość wyznaczona właśnie na dzisiejszy dzień, na dzisiejszą niedzielę, ostatnią niedzielę października, która poprzedza uroczystość Wszystkich Świętych, została wprowadzona w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku przez papieża Piusa jedenastego. I kochani, papież Pius jedenasty nie bez przyczyny ustanawia Niedzielę Chrystusa Króla właśnie dzisiaj. Jest pewien zamysł, bardzo konkretny, umieszczenia tego święta tuż przed uroczystością Wszystkich Świętych i przed Dniem Zadusznym. Bo kochani, Ojciec Święty pragnął przypomnieć całemu Kościołowi, pragnął przypomnieć wszystkim wiernym pewną prawdę katechizmową, o której nieraz zapominamy na co dzień, że Kościół katolicki składa się z trzech stanów. I te trzy stany wyrażają te trzy następujące po sobie uroczystości. A więc dzisiejsza uroczystość Chrystusa Króla, środowa uroczystość Wszystkich Świętych i czwartkowy Dzień Zaduszny. Ojciec Święty te trzy uroczystości, trzy wspomnienia złączył w jedną logiczną całość, o której czytamy i uczyliśmy się w katechizmie, że święty Kościół jest to przede wszystkim Kościół walczący, a więc my, którzy jesteśmy tutaj na ziemi, którzy jeszcze walczymy nieustannie każdego dnia o zachowanie łaski uświęcającej, gdzie nieustannie każdego dnia walczymy o to, żeby Królestwo Jezusa Chrystusa zapanowało w naszych domach, w naszych sercach, w naszych rodzinach, w naszej ojczyźnie i na całym świecie. Po to przecież apostołowie rozchodzą się na cały świat, ażeby ustanawiać Królestwo Chrystusa wszędzie, gdzie są. I my mamy również taką misję. Ale to nie jest tylko cały Kościół. Przez słowo Kościół nie myślimy tylko o wszystkich ochrzczonych, którzy w każdą niedzielę gromadzą się we wszystkich świątyniach świata.
Kościół to znacznie szersza, realna rzeczywistość. Bo dzisiaj, kochani, wspominamy, będziemy wspominać w środę Kościół chwalebny, Kościół triumfujący, a więc będziemy wspominać wszystkich tych, którzy już są w niebie. My należymy do tego samego Kościoła. Śmierć nie powoduje wyłączenia z Kościoła, bo Kościół to komunia z Bogiem, to trwanie w ciele Chrystusa, jak dzisiaj słyszeliśmy w czytaniu. Święci od tego ciała nie są oderwani, a my jesteśmy przez Chrzest Święty przecież do tego ciała przyłączeni. A więc chociaż człowiek składa się z różnych członków, różnych, znajdujących się w różnych częściach tego ciała, tak również Kościół Święty Katolicki ma też swoje części. Pierwszą częścią jesteśmy my, drugą częścią tego Kościoła są ci, którzy są w niebie i trzecia część Kościoła to są ci, którzy oczekują na trafienie do nieba, którzy są w czyśćcu. Nazywamy ten Kościół Kościołem cierpiącym. A więc, kochani, przez ustanowienie święta Chrystusa Króla i umiejscowienie tej uroczystości tuż przed wspomnieniem wszystkich świętych i Dniem Zadusznym, Ojciec Święty przypomina wszystkim, że pojmowanie naszego Kościoła musi być koniecznie postrzegane jako jedna całość, a na tę całość składa się Kościół, Kościół wojujący, walczący, do którego my teraz jeszcze należymy w tym etapie życia. To jest Kościół triumfujący, który będziemy, któremu będziemy się przypatrywać właśnie w środę w uroczystość Wszystkich Świętych, ale to także Kościół cierpiący. Śmierć tylko zmienia postać życia, ale nie wyłącza nas ze świętego Kościoła. I podobnie dusze w czyśćcu cierpiące nie są wyłączone z Kościoła, ale należą do tego samego Kościoła, do którego my należymy. I należy się im pamięć, a przede wszystkim należy się im nasza pomoc. Zdało się oczom głupich, że pomarli. Zejście ich poczytano za nieszczęście i odejście od nas za unicestwienie, a oni trwają w pokoju. Kochani, opatrznościowo właśnie Pius jedenasty chce przypominać przez uroczystość Chrystusa Króla właśnie te rzeczywistości. I to dlatego uroczystość Chrystusa Króla została wyznaczona przed uroczystością Wszystkich Świętych, żeby pokazać i oddać cześć najpierw temu, który jest królem całego Kościoła. Najpierw chwałę i cześć odbiera właśnie Jezus Chrystus, który jest Panem żywych i umarłych.
Później będziemy oddawać chwałę wszystkim świętym, a później duszom w czyśćcu cierpiącym. Będziemy się za nie modlić, będziemy modlitwą wstawienniczą w mszach świętych, rekwiem, w wypominkach modlić się za nie. To jest część naszego Kościoła. I zobaczcie, że w czasie każdej mszy świętej widzimy Chrystusa w Eucharystii, który łączy w jednym ciele, w jednej mszy świętej te wszystkie stany Kościoła. Bo kochani, najpierw, zobaczcie, w czasie każdej mszy świętej przywołujemy świętych do ołta-, do ołtarza. Często sprawujemy msze święte wotywne ku czci świętego Józefa, ku czci Matki Najświętszej, innych świętych. A więc przywołujemy tych świętych do ołtarza. Przy składaniu tej najświętszej ofiary prosimy, ażeby wstawiali się za nami, żeby modlili się za nami, żeby nasze prośby osobiście przedstawiali Panu Bogu i zanosili do nieba. I dlatego zobaczcie, zaraz po tym, kiedy kapłan okadza krzyż, zaraz po krzyżu okadza właśnie relikwie świętych, które są na ołtarzu. Tych, którzy odbierają tę boską chwałę w niebie. I nas zachęcają do tego, abyśmy wstępowali w ich ślady. Najpierw oddajemy cześć Bogu, później świętym, którzy Boga chwalą w niebie i wstawiają się za nami. Ale także, kochani, zobaczcie, że w, każ- w czasie każdej mszy świętej przywołujemy innych świętych, przywołujemy także duchy, czy duchy czyste, a więc świętych aniołów. Na początku mszy świętej, kiedy odmawiamy konfiteor, spowiadam się Bogu Wszechmogącemu, przywołujemy na świadka i przywołujemy jako pomocnika, ażeby pomógł nam odbyć i wymodlił także łaskę skruchy, aktu żalu doskonałego świętego Michała Archanioła. A w czasie mszy świętej kapłan głęboko pochylony przed ołtarzem, przed Najświętszym Sakramentem wypowiada słowa: Niech Twój święty anioł zaniesie tę ofiarę na ołtarz w niebie, przed oblicze boskiego majestatu Twego. Każda msza święta, jej gesty i teksty przypominają, że w czasie mszy świętej łączymy się ze wszystkimi stanami Kościoła. Najpierw właśnie z tym stanem Kościoła triumfującego, gdzie święci i błogosławieni otaczają ołtarz, są z nami przy sprawowaniu Najświętszej Ofiary. Modlimy się, kochani, także w czasie każdej mszy świętej za Kościół wojujący, za Kościół walczący, a więc za wszystkich, którzy są zgromadzeni przy ołtarzu. I tak jak to kapłan wypowiada w kanonie, za wszystkich, którzy wiernie strzegą wiary katolickiej i apostolskiej.
Za wszystkich zgromadzonych wokół ołtarza, za wszystkich żywych, ale także, kochani, za wszystkich umarłych. I kiedy prześledzimy mszy świętej i cele mszy świętej, to znajdziemy tam kilka modlitw, nawet te na ofiarowanie, kiedy kapłan wznosi do góry złotą patenę ze złożoną na niej hostią. Kapłan prosi o jej przyjęcie. Kapłan prosi, ażeby ta hostia stała się doskonałą ofiarą, która będzie wypraszać Boże łaski za żywych, ale także za umarłych. Już kapłan uświadamia sobie na początku, za co i za kogo sprawia tę najświętszą ofiarę, z jakim kościołem łączy się w czasie sprawowania najświętszej ofiary. Bo kochani, dzięki praktycznie każdej mszy świętej wiele dusz w czyśćcu cierpiących będzie mogło trafić do nieba. I być może dzisiaj również dzięki naszym modlitwom, dzięki owocom, które płyną z tej najświętszej ofiary, niektóre dusze będą mogły trafić do nieba. Jest to największa pomoc, jaką możemy ofiarować dla naszych zmarłych. Właśnie owoce mszy świętej. A więc, kochani, każda msza święta jest przypomnieniem właśnie tego, że Kościół Święty to są trzy stany, którego głową i królem i Panem jest Jezus Chrystus. Kolejna sprawa, którą dzisiaj trzeba sobie uświadomić, jest taka, że nie tylko w czasie mszy świętej, ale w ciągu całego naszego życia, całego naszego życia te trzy kościoły na siebie nieustannie oddziaływują. Wyrażamy to jako w wyznaniu wiary. Wierzę w świętych obcowanie. Wierzę, że wszyscy członkowie Kościoła, i Kościoła triumfującego, i Kościoła cierpiącego, nieustannie mają ze sobą kontakt. Bo kochani, często modlimy się o wstawiennictwo świętych. Prosimy Matkę Bożą, prosimy świętego Józefa, naszych świętych patronów, świętych aniołów, żeby wstawiali się za nami. Święty Ludwik Maria Grignion de Montfort tak bardzo pięknie i obrazowo opisuje, na czym polega to wstawiennictwo świętych. Pokazuje nam wieśniaka i mówi tak. No wyobraźcie sobie wieśniaka, który chciałby dać swojemu królowi coś najcenniejszego, co ma, jakieś no piękne jabłko, najpiękniejsze, które znalazł albo które wyhodował. To inaczej wyglądałby ten dar, gdyby musiał zanieść i złożyć temu królowi dar osobiście, a inaczej będzie to wyglądać, kiedy to jabłko przekaże królowej, a ta królowa położy te jabłko na złotej misie i przedstawi królowi.
To nawet gdyby nie miał ochoty król na jabłko, to na wzgląd tej osoby, która mu daje, ten dar zostanie przyjęty. I na tym, kochani, polega właśnie wstawiennictwo naszych świętych, że dusze czyste, które są w niebie, oczyszczone, umiłowane przez Pana Boga, które się podobają Panu Bogu, zanoszą nasze, ziem-, nasze ziemskie modlitwy i przedstawiają je Panu Bogu. Bo to są modlitwy, które przedstawiają dusze czyste, święci, klejnoty właśnie w szacie Pana Boga. A dlatego mogą być wtedy rzeczywiście bardziej wysłuchane. A więc my modlimy się o wstawiennictwo świętych i oni właśnie modlą się w naszych intencjach. Modlą się o potrzebne łaski dla nas. Przedstawiają właśnie łaski Panu Bogu. Na tym filmie o mszy świętej Największy z cudów, tam widzimy ten moment, kiedy to jest moment ofiarowania, kapłan przedstawia nasze modlitwy Panu Bogu, wznosi hostię, kielich, przedstawia, ofiarowuje je Panu Bogu, prosi o ich przyjęcie, prosi o przyjęcie wszystkich naszych modlitw. I tam był taki piękny moment, kiedy właśnie aniołowie, stróżowie wychodzą z ławek pośród nas i zanoszą świetliste dary do Pana Boga. To są nasze intencje, które te czyste duchy zanoszą, przedstawiają u Panu, Panu Bogu. To one tam klęczą i modlą się o ich przyjęcie. Nie możemy mieć większych właśnie e, przyjaciół, którzy właśnie u samego Pana Boga modlą się nieustannie za nami. Ale kochani, nie zapominajmy o tym, że my często modląc się za dusze w czyśćcu cierpiące, za zmarłych członków rodzin, czy ogólnie za dusze w czyśćcu cierpiące, e, otrzymujemy stokroć więcej. Bo dusze czyśćcowe, które nie mogą się modlić za nas, one nieustannie dzień i noc modlą się za nami, a także ofiarowują w naszej intencji i w naszych intencjach swoje cierpienie. Bo czyściec jest cierpieniem. Ktoś ze świętych powiedział, że czyściec nie rodzi, nie różni się niczym od piekła. Cierpienie jest takie samo. Jednakże różnica jest jedna zasadnicza, że ci, którzy są w piekle, wiedzą, że nigdy z niego nie wyjdą. A ci, którzy są w czyśćcu, wiedzą, że ten czas się skończy i przyjmują ten czas pokornie i z wdzięcznością, bo otrzymały od Pana Boga szansę na to, żeby w ogniu wypaliły swoje żądze, wypaliły swoje wady, wypaliły swoje grzechy, żeby zadość uczyniły Panu Bogu za wszystkie grzechy i świętokradztwa, jakich dopuszczały się przez całe życie. I są wdzięczne, są wdzięczne za to, że Pan Bóg pozwolił im się oczyścić i że będą mogły trafić do nieba. I my ten czas możemy im skracać, a dusze w czyśćcu cierpiące modlą się i ofiarowują to cierpienie właśnie za nas.
I być może niejednokrotnie niektórzy z was mieli okazję właśnie, że tak powiem, kontaktu z duszami czyśćcowymi. Ile razy się dusze czyśćcowe nie poprosi o to, żeby nas, nie wiem, przysłużyły się czymś. Nieraz mi się zdarzało, e, proszę, obudźcie mnie o tej godzinie, bo nie mam telefonu, nie mam zegarka, nie mam budzika. Człowiek nagle się budzi o tej godzinie, o której trzeba. Albo ostrzegają nas przed złem. I to też się zdarzało i w mojej rodzinie. Kiedy zmarli śnili się i ostrzegali przed czymś, co rzeczywiście nazajutrz się stało. One właśnie czynią nieustannie dzień i noc dobre uczynki, bo przez te dobre uczynki nam wyświadczone, przez te modlitwy mogą sobie skrócić ten czas, czas czyśćca, mogą szybciej trafić do nieba. One dzień i noc właśnie modlą się i cierpią. One, oni, bo to są osoby konkretne, być może zmarli z naszych rodzin, tych, których znamy. Bo nieraz tak się wydaje, że są to jakieś takie bezpostaciowe duchy, jakieś wymyślone, a to są ci spośród nas. I my również tam będziemy. I będziemy sobie przypominać moje dzisiejsze kazanie. I wiele kazań sobie przypomnimy przez jasność umysłu, którą otrzymamy w chwili śmierci, w chwili, kiedy będziemy już na sądzie Bożym, kiedy już wszelka skrytość jawną będzie. I to wtedy będziemy właśnie gorzko płakać, że przecież to wszystko już było nam powiedziane, a myśmy nie potrafili się tego, do tego zastosować. Nasze oczy były jakby zakryte, jakby na uwięzi, umysł nasz jakby przyciemnione, że mieliśmy wszystko wokół nas, to co było potrzebne do zbawienia, a myśmy nie potrafili z tego korzystać, kiedy była na to pora, kiedy była na to szansa, a teraz przez naszą głupotę musimy cierpieć właśnie męki w czyśćcu. Chrystus, nasz Pan, jest królem wszystkich tych stanów Kościoła. I tak, kochani, na sam koniec jedno trzeba jeszcze powiedzieć. Jezus Chrystus, Król Polski. Żaden z Polaków, ani żaden z katolików nigdy nie powinien mieć problemu i kłopotu, żeby coś takiego powiedzieć. Bo przecież jest rzeczą naturalną, naturalną, że jeżeli jesteśmy osobami wierzącymi, to chcemy, żeby Chrystus, Jego prawo, Jego osoba były wszędzie. Nie tylko w naszych domach, ale w przestrzeni publicznej. Ale chciałbym przestrzec przed pewnym takim niebezpieczeństwem, mianowicie przed takim głoszonym obecnie pewnym takim mesjanizmem narodowym.
Że Polska jest jakoś szczególnie wybrana i, i, i tak dalej, i takie jakieś magiczne myślenie się pojawia, co mieliśmy tutaj ostatnio też o tym, przez ostatnie lata wiele się działo w tym zakresie, że Polska musi być oddana Chrystusowi Królowi, musimy uznać Jego panowanie i to jest prawda, bo każdy naród powinien uznać, upaść na kolana przed Chrystusem Królem i uznać Jego panowanie nad nami. Tak jak już w historii Polski też tak bywało, że król wchodząc do świątyni ściągał koronę, kładł na stopniu ołtarza i oddawał swój naród właśnie Matce Najświętszej w ślubach przecież, czy Jezusowi Chrystusowi Królowi. Każdy władca powinien to uczynić, jeżeli chce pomyślności dla swojego ludu. Ale nie dokona się to, kochani, w taki sposób, że w jakiś magiczny sposób teraz sporządzimy recepturę, że musimy tutaj przywieźć na siłę prezydenta, przywieźć na siłę wszystkich posłów, a że część nie chce przyjechać, bo nie są katolikami, to trzeba na siłę ich tu zgromadzić, wszystkich biskupów na siłę i teraz odczytamy magiczny akt i się wszystko zmieni. No nie, wszystko się nie zmieni. Bo kochani, tak patrząc na to, co się dzieje, to wstyd nieraz obwoływać Chrystusa królem Polski. Bo królem czego ma tutaj być? Tu nieraz nie ma materii do królowania. Gdzie teoretycznie wszyscy Polacy nazywają się katolikami, ale żyją jak poganie. Wszyscy są ochrzczeni, a świętują Halloween. Na roraty nikt nie przyjdzie, ale na te zabawy halloweenowe to wszyscy przyjdą. I to Chrystus ma być królem ich właśnie? Co to są za poddani, którzy nie słuchają swojego króla? Którzy nie widzą w Chrystusie Króla swojego Pana. Nie widzą swojego Boga. Nie chcą słuchać Jego praw. Chcą wyrzucać tego króla z przestrzeni publicznej. To królestwo musi najpierw zapanować w taki sposób, żeby nie było wstyd ogłosić Chrystusa królem Polski. Bo na razie jest wstyd. Tak jak kiedyś mówiłem, chyba to dwa lata temu było. Mamy sprowadzać Chrystusa Króla i pokazywać Mu czarne marsze, tęczowe marsze. Chcemy pokazywać im polityków, którzy ściągają krzyż z sali plenarnej, którzy odpiłowują krzyż z rogatek naszych ulic i miast, którzy ściągają krzyże z przedszkoli i szkół. To Chrystus ma być królem właśnie tego wszystkiego?
Najpierw my, jako katolicy, musimy stworzyć tutaj rzeczywiście królestwo i wtedy naszego króla tutaj przyprowadzić i pokazać: Panie, naszymi talentami, którymi nam dałeś, które żeśmy mnożyli, stworzyliśmy Ci wspaniałe królestwo. Przyjdź i panuj nad nami. I to się bierze najpierw, kochani, od nas. Bo jeżeli w nas nie będzie palić się światło, to nie będziemy w stanie ani ogrzać, ani oświetlić tych, którzy obok nas są. Nie można dać komuś coś, czego najpierw samemu się nie ma. Dlatego pierwszym zadaniem do tworzenia Królestwa Jezusa Chrystusa jest nasze nawrócenie. Bo to, że chodzimy na mszę trydencką, nie oznacza, że jesteśmy święci, bo wiemy, że tak nie jest. Mamy tylko tutaj lepszą okazję do tego, żeby się uświęcać. Bo być może usłyszymy tu rzeczy, których nigdy już nie usłyszymy w innym miejscu. W których mamy okazję do podjęcia formacji, pracy nad sobą, zastanowienia się nad pewnymi rzeczami. To jest miejsce, gdzie rzeczywiście niektóre rzeczy traktuje się twardo, tak jak powinny być twardo traktowane, a nie przygłaskane. O, jesteś biednym grzesznikiem, dobra, no trudno, grzesz, no przecież jesteś słaby. Tak jak to świat próbuje teraz właśnie katolików traktować. Jest to, kochani, okazja do tego, żeby właśnie najpierw stać się prawdziwym rycerzem Chrystusa Króla, którego rycerstwo nie przejawia się najpierw w czerwonej pelerynie, ale przejawia się w tym duchowym pancerzu, o którym mówi święty Paweł. Pancerzu właśnie sprawiedliwości, uczciwości, spokoju, miłości i prawdy, o czym będzie dzisiaj mowa właśnie w prefacji o Chrystusie Królu. Królestwo sprawiedliwości i miłości, prawdy. To jest nasza zbroja, którą mamy podbić świat dla naszego Pana Jezusa Chrystusa. Król wkracza do podbitego miasta na sam koniec, jako zwycięzca. I dlatego naszym zadaniem jako Kościoła walczącego jest właśnie podbić świat dla Jezusa Chrystusa, dla prawdziwej wiary katolickiej. I wtedy będziemy mogli rzeczywiście zacząć budować na nowo, budować Królestwo Chrystusa, w którym On będzie Królem i Panem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Kilka ogłoszeń. W tym tygodniu